Ile razy dziennie zastanawiasz się nad tym, czego chcesz więcej w swoim życiu? Ja robię to każdego dnia. Kiedy budzę się rano, to leżę jeszcze wygodnie i skupiam się na pozytywnych myślach, czyli na tym, jak się czuję, jak mi jest wygodnie, jak mi jest przyjemnie, jak mi jest ciepło. I stamtąd zastanawiam się, czego chciałbym doświadczyć dzisiaj więcej. Czego chciałbym doświadczyć więcej w moim życiu? I wtedy wchodzę do serca. Kiedy wybrałem już, czego chcę doświadczyć więcej, wchodzę do serca. Otwieram się i pozwalam. Pozwalam, żeby energia dla mnie płynęła, żeby mnie prowadziła, żeby wszystko układało się dla mnie i przeze mnie. W ten sposób zdejmuję z siebie obciążenie kontroli, obciążenie, które tworzy ego, które chce władzy i kontroli cały czas. Natomiast kiedy przechodzę do serca i zaczynam ufać sobie, to rzeczy, których potrzebuję, rzeczy, które będą mi służyły, pojawiają się jeszcze zanim wiem, że ich będę potrzebował. Więc warto jest zaufać sobie, warto jest zaufać energii i warto jest pracować nad sobą. Po więcej takich informacji i więcej wiedzy zapraszam do subskrybowania tego kanału. Pozdrawiam. Cześć.